Siemanko, z tej strony Agro
I dam cię.
i zapraszamy was do pierwszego odcinka nowej serii Let's Play z gry. A i tu jest problem. Dobra, z prywatnego serwera Tibi, który jest edytowany w taki sposób, że jest grą Pokemony. No, jest to gra na silniku Tibi i
Dostosowana pod Pokemony. <laughs>
zrobiona <laughs> pod Pokemony. Brzmi jak taki typ ludzi. Dobra, <laughs> mniejsza o tym. Nagrywaliśmy już wcześniej, byłoby więcej trochę tego, ale nagrywałem Hypercamem i okazało się, że Hypercam nie nagrywa ze Skype'a dźwięku i nie było słychać tego oto tutaj. Botka. <laughs>
Kogo?
Tego.
<laughs>
<laughs> No dam ci, nie było słychać.
No co to jest ten Pokemon, tak?
Pokearena.com, tam sobie przeczytacie.
O.
<laughs> Nie no, po prostu jest to jak graliście w Tibie, a przypuszczam, że graliście, bo kto nie grał.
No.
Oprócz Kubka. <laughs> No jest to naprawdę w wielkiej ilości edytowany silnik Tibi.
<laughs>
Grafiki pozmieniane, styl gry. Będzie mały problem. No dobra. Będę mówił po kolei. Dobra, chodź za mną ty. Chodź, idziemy poekspić trochę.
Nie, może najpierw questa.
No to czekaj, czekaj.
Pierwszego questa, nie?
Czekaj chwilę. O, questy są, ale okej. Jak widzicie, mam Pokebag otwarty, jednego Pokemona, którego dostaję na początku. I wypuszczam go. I w tej chwili powinno mi wyskoczyć okienko, które się zwiesiło. Czekaj chwilę. O, tak. W tej chwili... Fuck. Poczekaj, aż program zacznie odpowiadać. Zamknij program. Czekaj chwilę, co się stało. Zwiesiła mi się tibia.
Nie, już działa.
Nie. Nie ma głosu. I nie ma tego okienka z Pokemonami, czyli nie będę mógł chować Pokemonów, bo Fraps tego nie nagrywa. Dobra, to będzie krótkie cięcie. Zaraz naprawię to i wracamy. No dobra, będzie krótkie cięcie, znaczy było krótkie cięcie i jest jeden komunikat do powiedzenia, ale to się najpierw zaloguję. Oha, nie widzicie mojego loginu. Cieszmy się. Okej, problem jest taki, że przy zmianie Pokemonów, przy włączeniu Poka jest... Gdzie jest Pokebag? Przy przyzywaniu Pokemona wyskakuje okienko z jego skillami. I w lewym górnym rogu o tutaj jest takie coś jak connection. Wy tego nie widzicie niestety.
<laughs> Odczep się. Czekaj, bo mam lagi. Dobra. <laughs> I będą cięcia, albo jeszcze jakieś zwieszenia, bo żeby przyzwać Pokemona, muszę wyłączyć nagrywanie, przyzwać go i włączyć nagrywanie z powrotem. Tak więc teraz przyzwę Pokemona, czyli jest cięcie. Okej.
No, u mnie.
<laughs> Pokemon już jest. No i wyskakuje to takie okienko ze skillami, którego wy nie zobaczycie niestety. No cóż. Okej. Idziemy zrobić questa. Gdzieś domcia wszedł. Ej, ja mam te całe itemki. Gdzie to jest? Gdzie mam tego dać?
Pokaż im, co musisz mieć. Te mosa.
Nie rozumiem.
To butelka mosa. Gadasz z Beatrice.
No, gadam z Beatrice, Professor Pine. I have...
Nie, materials.
No to kliknąłem wcześniej. Materials. I want to help.
I help you. No.
I want to help. No i co? I want to help? Okay, but I have question. Okej. Dostaliśmy quest? Dostałem questa? Chyba.
No i teraz do niej zagadasz. Nie zarywaj, zagadaj.
Hello? <laughs> Ha! Dostałem 3 pokebale za jednego. Mogę jeszcze raz?
Nie.
Ty zdziro! Nie żyjesz. Laguje. Coś mi laguje, tylko nie wiem co. Dobra, mniejsza o to. Idziemy. Mam 3 pokebale, jest dobrze. Kurde, mógłbym nagrywać Hypercamem, ale Hypercam nie nagrywa twojego dźwięku, znaczy na Skype'ie. Może przez tego, może przez Ventrilo nagrywa, albo przez TeamSpeaka.
Nie, nie, nie eksperymentujmy już, na razie to działa.
Znaczy, to tak. Dobra, jakby ktoś oglądał ten filmik, to no miejmy nadzieję, że ktoś to zobaczy. <laughs> Dobra, jakby ktoś oglądał ten filmik, to proszę o napisanie czy gdzieś, czy Hypercam nagrywa z Ventrilo, z TeamSpeaka, z... Nie, z Mumble nie, bo Mumble jest jakieś dziwne.
Czy innych alchemicznych składników.
To są programy, wiesz o tym. <laughs> A, dobijesz do drzewa, patrz.
No.
<laughs> Idziemy expić, idziemy expić. Czekaj, wejdę na drzewa.
No i bicie Pokemonów polega na
Na klikaniu. No nie zobaczycie niestety.
No, na klikaniu w okienko.
4 FPS. Jak kliknę tu, to mam 4 FPS, okej. <laughs> Jest dobrze, wiem gdzie nie klikać. Najlepsze jest to, że tam gdzie klikam, to są moje skille. <laughs> Będzie ciężko, no cóż. Aha, i nie będzie to tak, że na przykład jak na przykład gram sobie sam i na przykład dom ci nie ma, to że będę nagrywał. Nie, nagrywamy jak mamy czas i jak nam się chce. Czyli możecie na przykład nie widzieć tego, że wbiłem 10 leveli, czy mam nowego Pokemona.
Ej, czekaj, party.
Aha. Możecie nie widzieć tego, czy mam nowego Pokemona, znaczy kiedy go zdobyłem itp. itd. Bo niestety nagrywamy multi i nie jest to tak łatwo, jak się wydaje.
To się screeny zrobi.
Tak. Setny level, brawo.
Sweet cię cyknie.
Dobra, czekajcie, krótkie cięcie, idę sprawdzić, ile to już się nagrywa. Zaraz wracamy.
8 minut.
No dobra, mamy jeszcze z 7 minut, to może jakoś wejdzie. Nie wiem, czy wspominałem stronę, ale pokearena.com tam to jest osobny, to jest po prostu serwer do Tibii, tak? Jak mamy Tibię, możemy pościągać tylko pliki update'ujące nam klienta, albo jeżeli nie mamy Tibii, to wystarczy, że ściągniemy pełnego klienta, który waży tam ze 200 mega, może mniej, 100 parę.
Czekaj, łapię PJ'a.
Nie zdążysz. Ej, no ty Żydzie. Po co ci PJ? A,
Mam PJ'a!
No, PJ to wybieram cię. Idę expić, tak jakby. Mój Eevee jest zajepasztet.
On nie pasztet.
Nie. Mój Eevee się karmi twoim Eevee. Mój Eevee jest kanibalistyczny. Jest takie słowo? A, tworzę słownik. Dobra, jedziemy. A, tu jest jeszcze Gaz, PJ. PJ, wybieram cię. Znaczy zniszczę cię. No, możemy rozdawać, nie wiem, wspominałem już o tym? Znaczy pewnie raz wspominałem, ale to się chyba nie nagrało. Dobra, możemy dodawać do życia, siły itp. itd. No, ale też tego nie zobaczycie, bo niestety głupi Fraps.
Nie nagrywam.
Niestety Fraps Power. No ale cieszmy się, że w ogóle jest coś takiego jak Fraps. Bo teraz prawdopodobnie byłbym i grał w piłkę. <laughs> Znaczy nie wiem, czy mam się z czego cieszyć, czy nie. Ale dobrze. Jest co oglądać. Ej, Ratata mnie bije, pomógłbyś. Znaczy, jak tak sobie pomyślę, to mało to ma nawiązania do oryginalnych Pokemonów z gry. Chociaż... Nie, czemu prawym? Znaczy z filmu, nie z gry, sorry. Chociaż... Ej, ja mam jabłko ugryzione, ale fajnie. Co to robi? Apple Bite.
To się sprzedaje.
No, ogryzek z jabłka, no proszę cię. Tak jakbym ci sprzedał papier toaletowy używany tylko raz.
No. Niektórzy pewnie by go użyli drugi raz.
Ej, ja mogę tutaj chować kasę, ale fajnie. No, bullshit, że tak powiem.
Pokryj mnie, bo ja chcę sobie wsadzić do Pokebaga tego Pokemona.
Dobra. Pokryj mnie, bo ja se chcę wsadzić. Ja tylko tak <laughs> mówię.
O ja nie mogę, ty. To będzie ciekawe. Ej, to jest wszystko, co tu było? Dobra, idziemy dalej. Czyli no i dalej, a pamiętasz, w której minucie sprawdzałem, <laughs> ile to trwa? Dobra, ja dobiję do 10 i to będzie koniec.
Wie?
Tak jakby. Znaczy, ja dobiję do 10.
Ile expa?
400, 600. 600 expa?
W razie czego się wbije. Utnie.
Nie, bo nie będzie pożegnania. Znaczy i tak ja tak nagrywam z krótkim dystansem. Będzie takie paruminutowe cięcie, niestety. No i zaraz wracamy. O, jednak nie dwuminutowe. <laughs> 8 FPS-ów wróciło, lol.
Już nagrywamy?
<laughs> Tak, to się kameruje. <laughs>
Kebabem.
A z tego drzewa jest 1,5 metra. Ja chcę wejść na drzewo, czemu ja na drzewo nie mogę wejść?
Za drzewo, bądź ninja.
<laughs> Będziesz mój nick widział, chociaż jakoś się kiedyś wyłączało niki chyba. Tak, weź naciśnij Ctrl N.
Ctrl L.
N. N jak nobek.
L.
Po co? Nie, to jest logout. <laughs> Pamiętam czasy, jak się debile wrabiali. <laughs> Ctrl Q, dostaniesz darmowe itemy. <laughs>
No nie debile, nie.
No dobra.
Nie besztajmy.
Troszkę głupsi koledzy. <laughs> Czemu nie debile?
Naiwni.
Debil to też pewnego rodzaju człowiek, nie?
Pewnego rodzaju.
Nie, <laughs> tuż za lasem, tuż za rzeką. Dobra, idziemy w dół, chodź. Ej.
Przez tą konwersję mnie laguje.
Konwersacje? Aha, konwersje. <laughs> Dobra, zrozumiałem. Ej, dobra. Wracamy do tego, do depo, tam i tam skończymy, ej, dawaj.
Oj.
Dawaj, wracamy do tego i kończymy, bo coś się obawiam, że znam życie, znaczy jak znam życie, to pewnie zaraz będą jakieś błędy wyskoczą, jakieś ciśnienie tutaj wyskoczy. Trzeba będzie okno otworzyć.
To kończymy w buszu.
Dobra, za drzewem, czekaj, dawaj za drzewo. <laughs> Ctrl N i jedziemy. <laughs> Na razie wszystkim, cześć.